Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj e, chciałem odpo- odpowiedzieć Państwu na pytanie, e, czy, wybory, czy ostatnie wybory prezydenckie zostały sfałszowane? I od razu powiem, tak, zostały sfałszowane. Andrzej Duda został wybrany tak samo, jak został wybrany Aleksander Łukaszenka. Dlaczego? Zacznijmy po kolei. Jeżeli chodzi o fałszerstwa głosów, mamy ewidentne złapanie ludzi z PiSu za rękę, gdzie nie wyciągnięto żadnych konsekwencji. Otóż w ośrodkach opieki w kilkudziesięciu przypadkach stwierdzono, że wszyscy pensjonariusze oddali sto procent głosów na Andrzeja Dudę. Było to głupia wpadka, nikt nie pomyślał, każdy chciał się wykazać, więc po prostu spreparowano protokoły, w których sto procent osób zagłosowało na Andrzeja Dudę. Nikt nie pomyślał, że coś takiego jest po prostu statystycznie niewiarygodne, tylko właśnie wskazuje na to, że ktoś to zorganizował. W normalnym państwie powinniśmy mieć oczywiście śledztwo w tej sprawie, ponieważ nie ma czegoś takiego jak niezależna prokuratura w państwie Jarosława Kaczyńskiego, to śledztwa nie ma. Ale jestem głęboko przekonany, że za parę lat ta sprawa zostanie wyjaśniona. Dlatego, że nie ma możliwości, aby w, w tych właśnie ośrodkach, niezależnie od siebie, sto procent osób zawsze głosowało na Andrzeja Dudę. Tutaj właśnie można sobie pół żartem, pół serio powiedzieć, że nadgorliwość spowodowała, że dostaliśmy dowody ze strony zwolenników Andrzeja Dudy i PiSu o tym właśnie, jak fałszowali wybory. Ale to nie było jeszcze najważniejsze z, ze złamań prawa, którego dopuściła się władza pisowska, organizując wybór Andrzeja Dudy. Takim najważniejszym rolę powierzono tutaj Jackowi Kurskiemu, który dostał dwa miliardy złotych w roku wyborczym właśnie na zorganizowanie kampanii wyborczej Andrzejowi Dudzie. W tym wypadku doszło po prostu do przestępstwa polegającego na wprost użyciu państwowych pieniędzy i państwowej instytucji, jaką jest Telewizja Polska, do organizowania kampanii wyborczej, która kompletnie nie była w żaden sposób limitowana finansowo przez właśnie telewizję publiczną. I drodzy Państwo, w zasadzie te dwa zdania, te dwa fakty yy, powinny już tak naprawdę wszystkich już, że tak powiem, usatysfakcjonować, bo to są rzeczy, które są niepodważalne. To znaczy to, że telewizja publiczna w wiadomościach T V P emitowała klipy wyborcze de facto niesygnowane jako materiały wyborcze Andrzeja Dudy, to jest po prostu fakt. Jeżeli ktoś mówi, że przy tak niewielkiej różnicy głosów, jaka była pomiędzy Andrzejem Dudą a Rafałem Trzaskowskim, to nie miało znaczenia? Nie, drodzy Państwo, to miało znaczenie. Te wybory nie były demokratyczne i zostały ukradzione. Takim pretekstem do tego materiału, który nagrywam, były słowa, które wypowiedział prezydent Sopotu Jacek Karnowski, który komentując sprawę, że Najwyższa Izba Kontroli stwierdziła, że przygotowywane wcześniej kopertowe, tak zwane kopertowe wybory, które miały się odbyć listownie z powodu rzekomego, że, że, rzekomo z powodu właśnie tutaj zagrożenia epidemią, miało być one listownie, potem twierdzono, że nie ma żadnego zagrożenia i przeprowadzono normalnie, po prostu PiS sobie wzajemnie zaprzeczał. Natomiast Jacek Karnowski stwierdził, że prezydent powinien, że powinien podziękować samorządowcom, którzy się sprzeciwili organizacji tych no, nielegalnych wyborów, jak już wiemy, kopertowych, bo dzięki temu nie został wybrany jako Aleksander Łukaszenka. No i właśnie to jest właśnie nieprawdziwa teza. Bo szanując ogromnie dorobek i zdanie pana Jacka Karnowskiego, jako mówię o prezydencie Sopotu, w sposób, wydaje mi się, przekonujący pokazałem, że e, manipulacja związana z używaniem mediów publicznych, no bo, bo umówmy się, to nie była tylko telewizja polska, to było też radio publiczne i po prostu forsowanie kandydatury Dudy z pieniędzy i opłaca, z, z, z pieniędzy i poprzez, że tak powiem, majątek należący do państwa jest po prostu nielegalne. Nie, w żaden sposób nie koresponduje z polskim prawem wyborczym. Ten patent to jest patent, to jest ten patent fałszowania wyborów w ten sposób jest to kopia tego, co przed wojną robił Józef Piłsudski i bezpartyjny, promując swoją partię, bezpartyjny blok współpracy z rządem, tak słynny B B W R, który właśnie w ten sposób wykorzystywał zasoby państwowe, de facto przymuszając ludzi do oddawania głosów na e, rządzącą partię. Te, też szło to bardzo opornie, to znaczy właśnie mimo, mimo nacisków władzy, mimo nacisków, e, mimo właśnie pieniędzy, które władza wypłacała. Dość powiedzieć, drodzy Państwo, być może to nas jeszcze czeka, że przed wojną wypłacanie zasiłków e, społecznych, które rząd, zasiłków pomocy społecznej, którą rząd kierował do najbardziej potrzebujących w czasie e, kryzysu gospodarczego odbywało się za pośrednictwem biur właśnie bezpartyjnego bloku współpracy z rządem. Po prostu centralnie przekazywano pieniądze państwowe, żeby politycy partii wspierającej rząd mogli oddawać te pieniądze i mówiąc, to tak właśnie rząd ci pomaga, to jesteśmy my, to my ci pomagamy. I to samo tutaj w tej chwili, ponieważ Jarosław Kaczyński jest takim, ja powiem, nieudanym uczniem Józefa Piłsudskiego. Dlaczego mówię nieudanym? Dlatego, że jest takie powiedzenie, które jednego z ideologów socjalizmu, Karola Marksa, że historia lubi się powtarzać jako farsa. No i próba wprowadzenia zamordyzmu z lat dwudziestych i trzydziestych przez Jarosława Kaczyńskiego tymi samymi metodami siłą rzeczy skutkuje no, efektem humorystycznym. Oczywiście nie jest do śmiechu tym, którzy siedzą dzisiaj w aresztach tymczasowych, albo przeciwko którym e, policja polityczna PiSu, e, kierowana przez e, Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, e, szyje sprawy. Ale jednak mimo wszystko, ponieważ możemy patrzeć na to i możemy to jeszcze komentować, to po prostu no, wzbudza to, że tak powiem, uśmiech. Powiem Państwu tak, że no, mam dla Państwa dwie informacje. Jedną dobrą, drugą złą. Zła jest taka, że rządzi nami gang. Dobra jest taka, że rządzi nami gang Olsena, który się potyka o własne sznurówki. No i właśnie taką przy, przykładem potknięcia się o własne sznurówki to jest właśnie ta kwestia tych stu procent głosów oddanych w urzędach, w tych domach opieki na Andrzeja Dudę. Czy to były jedyne fałszerstwa? Na pewno nie. Dlaczego je robiono? Dlatego, że widocznie z badań wynikało, że mogą zadecydować tysiące głosów. Ile takich głosów jeszcze sfałszowano? Trudno bez rzetelnego zbadania odpowiedzieć. Natomiast to nie jest tak, że tego nie będzie kiedyś można zweryfikować. Na dzień dzisiejszy e, nazywanie Andrzeja Dudy legalnie wybranym prezydentem demokratycznego państwa prawa jest nadużyciem. Pan Andrzej Duda jest doktorem prawa, jest inteligentnym człowiekiem i doskonale wie, że jego obóz polityczny i on sam dopuścili się złamania prawa w wielu miejscach. Doskonale wie, że to, co zrobili, było bezprawne, niemoralne i urągało wszelkiemu, jakby powiedzieć, wszelkiej przyzwoitości politycznej, w de- jaka obowiązuje polityków w demokracjach. I po prostu warto głośno mówić i przypominać im, że opozycja uznając, iż fałszerstwa bezpośrednie nie odebrały zwycięstwa Rafałowi Trzaskowskiemu, jakby być, a za, przy, przy, zaakceptowała ten werdykt, natomiast te pośrednie złamanie, że tak powiem, wpłynięcie na wynik wyborczy, czyli po prostu, krótko mówiąc, wykorzystanie aparatu państwowego i wykorzystanie państwowych pieniędzy do promowania Andrzeja Dudy, czyli tak naprawdę jego wybór nielegalnym, jest dokładnie takim samym po prostu fałszywym prezydentem Polski, jakim jest Aleksander Łukaszenka, fałszywym prezydentem Białorusi.